Cześć, witam Was w kolejnym filmiku, w którym zajmiemy się programowaniem w Scratchu. Jak pamiętacie, jednym z poprzednich filmików tworzyliśmy grę Labirynt, przemieszczaliśmy się naszą postacią w poszukiwaniu e, skarbu. E, w filmiku tym wspomniałem Wam, że na koniec można dodać jeszcze zliczanie punktów, tak? Czyli na przykład możemy e, zliczać liczbę kroków, tak żeby konkurować z innymi osobami, kto przejdzie labirynt w mniejszej liczbie kroków. Jak to zrobić? Na początek musimy dodać sobie nową zmienną, czyli przechodzimy do bloków związanych ze zmiennymi i tworzymy sobie nową zmienną. Utwórz zmienną. Nazwiemy ją liczba kroków. Ok, utworzyliśmy sobie nową zmienną. Przesunę troszkę to okienko, tak, mamy wcześniej, wcześniej mieliśmy zmienną poziom gry. Dodaliśmy sobie teraz zmienną o nazwie liczby, liczba kroków. Eee, teraz tak, pamiętacie, stworzyliśmy sobie takie cztery, cztery, przepraszam, pięć skryptów. Skrypt, który uruchamiał się po kliknięciu flagi, e, ustawiał naszą planszę na planszę jeden, poziom gry e, zmienną na jedynkę, ustawiał nas w miejscu, gdzie startowaliśmy. Tak? Następnie mieliśmy zaprogramowane skrypty e, odpowiedzialne za sterowanie. Tak? Czyli tworzyliśmy sobie cztery praktycznie identyczne skrypty, e, które odpowiadały za ruch naszej postaci w dół, w górę, w lewo i w prawo. Tak? E, teraz tak, tą naszą zmienną liczbę kroków. E, chcemy, żeby ta liczba kroków zmieniała się po każdym kliknięciu klawisza, czy to strzałkę w dół, czy strzałka w górę, czy strzałka w lewo, czy strzałka w prawo. Tak więc dodajemy sobie, przesuwamy z bloków zmienne, zmień liczbę kroków o jeden, wstawimy sobie do każdego z tych bloków, tak? Do każdego ze skryptów. Czyli zmień liczba kroków o jeden wstawimy po każdym naciśnięciu e, strzałki. Tak? Możemy to w ten sposób, możemy od razu na początku. No i zobaczmy, czy nasz, nasze liczenie właśnie kroków już działa. Tak? Dobrze, uruchomiłem grę i sprawdzamy. Tak, nasza postać idzie, zrobiłem jeden, nacisnąłem raz strzałkę w dół, liczba kroków zwiększyła się o jeden. Tak. Ponownie, znowu ruch i w ten sposób możemy zliczać kroki. Musimy zmienić jeszcze jedną rzecz, mianowicie e, zobaczcie, że gdy uruchomię tą grę ponownie, liczba kroków mi została jeszcze z poprzedniego, więc musimy ustawić, że przy każdym uruchomieniu gry, tak, czyli kiedy kliknięto flagę, będziemy nasz licznik po prostu zerować, tak, czyli ustawimy zmienną liczba kroków na zero.
No i zobaczcie teraz, tak, po kliknięciu flagi licznik mi się wyzerował i strzałeczką, jak kieruję postacią, e, zmienia mi się tutaj ta wartość, tak, czyli zmienia się liczba wykonanych kroków. Na koniec oczywiście możemy jeszcze dodać, e, żeby kot, czy nasza postać, nasz duszek, tak, po przejściu całego labiryntu. Tutaj mamy przejście na następny poziom, tak jak pamiętacie. A po ukończeniu, no widzicie, że muszę trochę to okienko chyba w innym miejscu umieścić, bo sobie tutaj zasłoniłem. No, trzeba te labirynty projektować w taki sposób, żeby później sobie tymi e, okienkami, gdzie te zmienne się wyświetlają, e, nie zasłaniać po prostu, tak, tych wartości. No i przechodzę do końca, tak, hura, zdobyłem dwie monety, koniec, tak. Możemy sobie tutaj jeszcze zro- zrobić coś takiego, żeby na koniec nasza postać, tak, wyświetliła, czy też po- powiedziała, w ilu krokach pokonała ten labirynt. No to już doskonale znacie ten skrypt, to jest wygląd, wygląd i blok, powiedz. Tak, możemy tutaj połączyć dwie zmienne, czyli jakiś napis i wartość zmiennej. Do tego służy blok z wyrażeń. Użyjemy tutaj takiego bloku połącz jabłko i banan. Oczywiście zamiast jabłko wpiszemy sobie tą treść naszej wiadomości, czyli przeszedłem labirynt w i tutaj może dodamy sobie jeszcze raz to połącz jabłko i banan. O, w ten sposób. Przeszedłem labirynt w krokach. O, krokach. Dobrze. I tutaj zamiast tego słowa jabłko użyjemy, użyjemy zmiennej liczba kroków. Tak? I taki blok oczywiście sobie tutaj wstawimy. Eee, wstawimy już na koniec, tak? Czyli sobie najpierw tutaj zduplikuję cztery razy. O, połączyło mi się tutaj coś. No dobrze, tu jeszcze zduplikuję. Dobra, i teraz wykorzystam sobie każdy z tych, tych bloków, sobie poprzypinam do miejsc, gdzie po prostu sterujemy już naszą postacią. Tak? Czyli będzie to tak. Po przejściu całego już tutaj labiryntu, czyli zmienia tło na plansza koniec i może jeszcze na koniec powiedzieć, tak? O, w ilu krokach nasza postać po prostu przeszła, tak? No tutaj jest troszkę długi, długi blok, tak? Więc tutaj mi zasłania, wchodzi już mi na kolejny skrypt, ale No i zobaczcie teraz, jak uruchomię grę ponownie. Tutaj moja postać mówi hura, przechodzi do następnego poziomu, znalazła tą złotą monetę. I w tym drugim poziomie zdobycie monety jest równoznaczne, akurat tutaj mam ustawione z końcem gry. Tak, hura, zdobyłem dwie monety i koniec. Przeszedłem labirynt w stu pięćdziesięciu jeden krokach, tak? To możemy sobie jeszcze dodać spację w każdym z tych bloków. Na początku, tutaj zapomniałem, żeby zrobić sobie jeszcze odstęp. No i to tyle. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Czekam na Wasze tutaj pytania, relacje w komentarzach i do usłyszenia następnym razem.